I co, wiecie już, jak to z tą krową było?
Tak, możecie wracać do pracy. To nie była żadna plaga spadających krów.
No, od początku mówiłem. Kamień z serca. No to mówcie, mówcie. O co się właściwie rozchodziło?
Młody oszlusk, przelatując nad kamieniołomem, upuścił zdobycz. Niósł ją do gniazda dla swojej matki i rodzeństwa. Spaliłem też ich jaja, więc raczej już o nich nie usłyszycie.
Chwali się przezorność, ale tak jak mówiłem, no więcej wam nie zapłacę. Bo nie ma. Macie tu. I dzięki, mistrzu. Sprawa się wyjaśniła, tak? Żadni bogowie nie zesłali na nas plagi. To był po prostu smok. Ale już go nie ma. Wdowie po Emilienie wypłacimy odszkodowanie i już. To na co jeszcze czekacie? Raz, raz, raz!
A mnie się wydaje, że tu się dalej jakieś podejrzane rzeczy dzieją. A co się stało z budowniczymi, co pomnik składają? Trzy dni temu mieli do nas dotrzeć i jakoś ich Wardajso dalej nie widać.
Pewnie ich też coś zgniotło. Albo ze szczętem zeżarło. O! Jakaś szarańcza, jak w Zerrikanii.
Co wy mi tu znowu za brednie opowiadacie? Pisał architekt, że mają duży transport marmuru z Metiny na brodę proroka i że się spóźnią tydzień. Więc przestańcie pierdolić, tylko do roboty. To ja odprowadzę was, mistrzu. Po prawdzie to skłamałem, żeby mi tu znów nie panikowali. Ale gdzieś ci robotnicy faktycznie przepadli. Zajdźcie do mnie później, to wam wyłuszczę szczegóły. No jak, mistrzu? Poszukacie tych zaginionych robotników?
Zginęli? W jakim sensie?
Ano, przepadli razem z zaopatrzeniem. Złożyłem nowe zamówienia i kilkanaście wozów dotarło na miejsce budowy, a pięć zaginęło po drodze. Narzędzia, prowiant, budulec, no i przede wszystkim specjaliści. Co gorsza, był tam też nasz główny architekt. Pisałem do niego, że kamieniołom działa i żeby wysłał nowe plany, a na to majster, że architekt przecież jest u nas, w Ardaiso. A to znaczy, że...
Też przepadł. Rozumiem. Zajmę się tym.
Mistrzu, nie wiem, jak dziękować. Tylko błagam, śpieszcie się, bo bez tych pięciu wozów nie skończymy budowy.